Trzecia rzecz, najwspanialsza dla mnie. E, ostatnio zmagałem się z długo z taką rzeczą, mówię, jak to jest z uwielbieniem w moim życiu? Ja tak spędzam z Bogiem czas, ale jakoś tak uwielbienie to u mnie taka klapa jest. Ja nie wiem, czy ja Boga nie potrafię uwielbiać. Tak się zastanawiałem, mówię, dobrze Boże, uznaję to, jeszcze dzisiaj rano modliłem się, mówię, uznaję, że to, co do tej pory było, uwielbienie w moim życiu, coś tam zajarzyłem, ale dużo nie rozumiem rzeczy. Nie rozumiem, co to znaczy prawdziwe uwielbienie w duchu i w prawdzie. I mówię, takiego uwielbienia chcę, naucz mnie. Ja wzywam Twojego imienia, Jezus, do tego, przyjdź do mnie, pokaż mi, jak to jest tak po Twojemu w ogóle, jak Ty to, jak Ty to opisujesz. I podczas, ostatnio też słuchałem e, nauczania jednego na ten temat i zastosowałem to. Dowiedziałem się w ogóle, że najpierw jest ciało, jest fajnie, skaczemy sobie, śpiewamy, później jest dusza, dochodzą do tego emocje. No i gdy przychodzi miejsce święte, moje nieulubione do tej pory, bo zazwyczaj w tym miejscu zazwyczaj się nudziłem, czasami gdzieś tam coś musnąłem, ale dowiedziałem się ostatnio, że to takie miejsce, w którym, w którym nie ma nic już. Nie ma emocji, nie ma, nie ma, nie ma żadnej emocji, nie ma żadnych odczuć. Jest pusto i tam trzeba w ogóle się wysilić, poszukać tego Boga, bo On tam jest. I wiecie co? Dzisiaj tego doświadczyłem. To była najlepsza minuta w moim życiu z uwielbienia, w jakiej byłem. To była tylko minuta, ale to miejsce tak wspaniale. Znalazłem Boga w tym miejscu. On tam sobie stał, po, po prostu czekał. On nie był schowany jakoś, a ja się wysiliłem, powiedziałem, ja chcę Ciebie dotknąć w tym miejscu. I zobaczyłem w tym miejscu klepsydrę, która stoi, czas się przesypuje i mówię, no ale o co Boże z tym chodzi? Przecież w niebie nie ma czasu. W duchowości nie ma czasu. A Bóg do mnie mówi, ta klepsydra to twój czas tu na ziemi. I każde ziarnko jest policzone. Ja wiem, ile tego czasu w ogóle jest. A dlaczego Bóg, i Bóg mi do, do, dotknął mnie w ogóle, ja doskonale Ciebie znam. A dlaczego Bóg mi to powiedział? Bo ostatnio zmagałem się z takimi myślami, mówię, no dobrze, znam już swoje powołanie, wiem co, co mam robić, jak się poruszyć, ale i tak się zastanawiałem, jak to będzie w przyszłości. Próbowałem sobie sam poukładać te rzeczy w głowie, zastanawiać się, próbować sobie to poukładać, a Bóg przez to mi pokazuje, że On doskonale zna mnie, zna doskonale czas mojego życia, który tutaj będzie. Jedyne, co mam robić, to podążać za Jego głosem. Także zachęcam was w ogóle do zagłębienia się w tym miejscu świętym w uwielbieniu, bo to jest najlepsze, nie? Na pozór może się wydawać to jakieś nudne miejsce. Ja zawsze się, ja zawsze jak to przychodziło, ja uciekałem. Ja się bałem, mówię, jakoś tak tu dziwnie, co ja mam zrobić? A teraz wykonałem krok, bo dowiedziałem się, jak to jest. I to jest najwspanialsze doświadczenie, jak jest. W ogóle moim pragnieniem jest teraz przebywać tam jak najwięcej. Ja chcę tam zamieszkać w tym miejscu. <laughs> Chwała Bogu.
Amen.